Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja Wam powiem o makrach wyrażeń. Generalnie, co mamy, krótka agenda, tak? Powiemy sobie, czym są makra wyrażeń, czym są fajne. Powiemy sobie, jakie one mają składnie oraz jakie są tylko funkcje makra. Funkcje makr są na tyle fajne, że mogą być użyte nie tylko w makrach wyrażeń, ale też w innych makrach, które mają jakieś wartości. No i na koniec będzie malutkie demo. Więc tak, makra wyrażeń. Tutaj lapsus. O czym mowa? Chodzi generalnie o to, to nie jest już nowość, co nie, bo to wyszło w Zabbixie 6.0. Natomiast warto sobie odświeżyć troszeczkę informacje na ten temat, bo to jest bardzo fajna funkcjonalność. Więc makra wyrażeń to są te makra, które mają oprócz tych nawiasów klamrowych znak zapytania z przodu, tak? Więc widzimy, że to jest to, co je wyróżnia od na przykład makr wbudowanych, czy też makr użytkownika. Tutaj mamy przykład wykresu, który zawiera w sobie makra wyrażeń, więc widzimy, że one pozwalają nam na zbudowanie jakiegoś kontekstu, tak? Więc mamy tutaj informację o ruchu sieciowym na interfejsie ETH0 z informacjami konkretnymi, które są oczywiście na wykresie dostępne, ale też mamy informację o minimalnym, maksymalnym przepływie w ciągu ostatniej godziny, tak? To, że to ostatnia godzina, to jest akurat to, jak ja to skonfigurowałem, kiedy robiłem ten slajd. Natomiast tutaj można zrobić sobie nie wiem, z 5 minut, z 20 minut, tak więc to jest czas, który niekoniecznie jest zgodny z tym, jaką mamy legendę na wykresie, tak więc możemy sobie na wykresie zobaczyć, dajmy na to ostatnią dobę, a mieć najświeższe wartości z ostatniej godziny. Tutaj parę innych przykładów, które będą się na pewno przewijać w praktyce, więc mamy chociażby informację o problemie, jaka była wartość maksymalna z godziny, tak więc mamy próg wyzwalacza, który mówi, że będzie błąd, kiedy wartość będzie większa niż 3, tak? Możemy mieć wartość ostatnią za pomocą makr item value oraz item last value, ale dzięki makrom wyrażeń możemy sobie też dorzucić informację o tym, jaka była wartość na przykład maksymalna, minimalna, średnia, czy cokolwiek innego, żeby dać sobie kontekstu, co tam się tak naprawdę dzieje. Też zobaczymy, że mam tutaj przykład mapy. Tutaj są makra wyrażeń użyte w dwóch miejscach. Po pierwsze są użyte w opisie hostów, tak więc mamy tutaj informację o tym, jakie mamy obciążenie dla CPU i dostępność pamięci, tak to pobieramy z makr wyrażeń, a także mamy informację na etykietach linków pomiędzy elementami, gdzie zawarte są informacje o tym, jakie mamy szybkość łącza tak naprawdę, albo użytą No i generalnie ile danych frunie między jednym a drugim. Tak więc tutaj możemy sobie radośnie tych makr też używać. Natomiast jaka jest ich składnia? Składnia jest dosyć prosta i mam nadzieję, że wszystkim jest mniej lub bardziej znana, ponieważ ona jest w 100% praktycznie taka sama jak składnia wyrażeń wyzwalaczy. Tak, pomijając oczywiście te nawiasy klamrowe i znak zapytania. Więc mam tutaj jakąś funkcję, tak, więc to jest dowolna funkcja, która jest dostępna w makrach wyrażeń. Tak, mamy dwa zestawy funkcji, ale o tym za chwileczkę. Potem podajemy ukośnik host, ukośnik klucz. Tak więc dokładnie tak samo jak w makrach jak w wyrażeniach wyzwalaczy. Tak, i pamiętamy, że host klucz to będzie zawsze pierwszy parametr dla dowolnej funkcji. A następnie po przecinku, jeśli funkcja przyjmuje jakieś parametry, no to możemy podać je po przecinkach. Tak więc składnia jest bardzo prosta. Jeśli ktoś robił kiedykolwiek wyzwalacz, to będzie wiedział, jak tego użyć, więc to jest bardzo dobry plus. To jest też jedna z fajnych rzeczy, która wyszła w Zabbixie pomiędzy 5.4 a 6.0. Powiedzmy sobie, że nastąpiła ta unifikacja wszystkich wyrażeń, więc mamy wspólny format i to jest warto podkreślić, że takie mądre rzeczy się tam dzieją. Teraz jeżeli chodzi o tą nazwę hosta, bo w związku z tym, że możemy używać tego makra w tylu różnych miejscach, to warto zwrócić na to szczególną uwagę. Tak więc zwróć uwagę na to, że mamy pierwszy przykład, gdzie nazwy hosta po prostu nie ma. Tak? I to chodzi o to, że jeśli mamy taki kontekst, w którym tworzymy to makro, że możemy być pewni, że chodzi o ten klucz z bieżącego hosta, to możemy nazwę tego hosta po prostu pominąć. Tak? Natomiast jeżeli chcemy dawać sobie makro wyrażeń w wyzwalaczach, to możemy albo tą nazwę hosta pominąć, albo użyć sobie makra host.host. To jest makro oczywiście wbudowane, więc powinno być dostępne w większości miejsc, które nas interesują. Tak, oczywiście sprawa się komplikuje, jeśli mamy jakiś wyzwalacz, który zawiera więcej niż jeden host, co to oczywiście trzeba się posłużyć indeksem w tym makrze. Też mamy te dwa zestawy funkcji. Mamy ograniczony zestaw funkcji, który jest dostępny w większości miejsc, więc są to cztery funkcje, czy jest to wartość średnia, ostatnia, minimum, maksimum. I one są dostępne tak naprawdę w nazwach wykresów, w etykietach na mapach oraz w etykietach linków. Tak? Więc mamy tutaj etykietę linków kształtów, więc to dokładnie to, co widzimy na załączonej grafice. Tak? Więc to są miejsca, które przyjmują jedynie takie proste wyrażenia. Mamy też trochę bardziej rozbudowane funkcje, które będą dostępne w nazwach zdarzeń i w powiadomieniach opartych o wyzwalacze. Tak więc jeżeli byśmy chcieli zastosować jakieś inne funkcje, tak naprawdę na się zawiesiłem, inne funkcje wyzwalaczy, no to one będą dostępne w tych miejscach, czyli w nazwach zdarzeń, więc tutaj możemy sobie pozwolić na jakieś, powiedzmy sobie, liczenie średnich z trendów i tego typu inne rzeczy.
No i teraz funkcja makro. I to nie tylko makr wyrażeń, ale makr, które mają wartości. Więc nie wiem, czy wiele Was wie, ale na wartościach, które dostajemy w makrach, możemy wykonać pewne operacje. Tak więc składnia jest dosyć zawiła, bo tych nawiasów klamrowych nam się po prostu w tym miejscu mnoży. Tak więc mamy tak, mamy makro.fun, czyli mamy jakieś nasze makro, na przykład wyrażeń, tak? I potem dajemy kropka funkcja. I funkcja jest jedną z tych, które mamy w tabeli po prawej stronie. Tak? I ta funkcja ma też swoje parametry. I to wszystko po raz kolejny owijamy w nawiasy klamrowe. Więc jak zobaczymy sobie na przykład, który jest poniżej, to mam tutaj funkcję, a raczej wyrażenia makrowyrażeń, które pokazuje nam maksymalną wartość z obciążenia CPU na bieżącym hoście i możemy użyć na tym fmtnum, to jest funkcja makr, która nam ucina liczby po przecinku do jednej liczby, a raczej do jednej cyfry w tym wypadku. Więc możemy sobie w ten sposób to robić. Tak? Z takich przydatnych makr, które, a raczej funkcji makr, które się na pewno przydadzą, jest na przykład regsub. Tak? Z praktyki wiemy, że jeśli mamy monitoringi oparte na przykład o wyłapywanie SNMP, na pułapkę SNMP, no to możemy tych makr i znaczy makr wartości i funkcji makr użyć na przykład w znacznikach, a raczej w wartościach znaczników dokładniej, żeby na przykład podać adres IP, jeżeli ktoś takiego regexa sobie zmontuje. Więc te funkcje są bardzo, bardzo przydatne. I teraz króciutkie demo. Zobaczymy, jak te makra działają tak naprawdę w praktyce. Więc tutaj mam świeżą instalację Zabbixa, która ma tak naprawdę dwa hosty. Tak jak sobie zobaczymy, kursor znajdę. Jak sobie zobaczymy na listę naszych hostów, to mamy hosty całe dwa, więc jest to Linux Server oraz Zabbix Server. W rzeczywistości jest to ten sam serwer, tak, więc wartości mogą być podobne, więc proszę tutaj się nie zdziwić, jeżeli obciążenie procesora będzie identyczne, bo to jest mimo wszystko ta sama maszyna. Tak, więc my będziemy tego używali w stworzeniu sobie mapy. Tak więc tak, przejdziemy sobie do monitorowania mapy, utworzymy sobie nową mapę. Od razu szkolenie z map to będzie najwidoczniej. No, klik. Dobrze, no będzie nazwa Meetup. Tak, tutaj nie będziemy żadnych dodatkowych opcji ustawiać. My chcemy mieć tylko tutaj dwa hosty, tak więc sobie dodamy element mapy, jakim jest jeden host. Tutaj zobaczymy, czy będzie troszeczkę lepiej. Tak, to będzie element host i wybierzemy sobie tutaj Zabbix server. Więc to będzie Zabbix Servers i tutaj będziemy mieli Zabbix Server. No i oczywiście etykiety możemy się tutaj posłużyć radośnie makrem host.host. Dobrze, teraz sobie to muszę trochę odzoomować. OK, zastosujemy i utworzymy sobie od razu ojej, oj, oj, misklik. Utworzymy sobie od razu drugiego hosta, jakim będzie Linux. Tak więc sobie tutaj weźmiemy hosta i tutaj będziemy mieli grupę inną, bo to będzie grupa. Oj, touchpad mnie tutaj zdradza dzisiaj. I tutaj po raz kolejny zrobimy sobie host.host. Oczywiście ci z Was, co są dosyć biegli w Zabbixie, zobaczą, że ale po co to wpisuję dwa razy z ręki, mógł przecież sobie sklonować, tylko podmienić obiekt hosta w tym miejscu. Tak, jak najbardziej mogłem. Tak, ale chcę Wam pokazać tą jedną rzecz. Zwróćcie uwagę na to, że mamy sobie tutaj host.host i host.host, tak więc to nic nam nie mówi, bo na mapach możemy sobie kliknąć tutaj ten radosny przycisk, jakim jest rozwinięcie makro. I rozwinięcie makro robi to, co myślimy, więc bierze makra i podstawia faktyczne wartości, które tam są. Więc to jest bardzo fajna rzecz, bo nam pozwala bardzo szybko wyłapać jakieś literówki, tak? Bo jeżeli mamy literówkę w składni makra, to to makro nam się po prostu nie rozwinie prawidłowo, w związku z czym nie będzie tam wartości, tak? Dobrze, i my sobie tutaj zgarniemy, tutaj sobie to troszeczkę powiększymy. Tak, i my byśmy chcieli tutaj wstawić jakąś wartość, więc tutaj rozpoczniemy sobie od tych nawiasów klamrowych i byśmy chcieli na przykład średnią. Weźmy sobie tak, dwa ukośniki, bo to jest bieżący host. I teraz muszę znaleźć jakąś wartość, która tutaj jest używana. Więc dajcie mi sekundę, bo potrzebujemy klucza, tak? Więc tutaj szukamy sobie pozycji i weźmy sobie dowolny klucz, tak? To nie ma to wielkiego znaczenia. Weźmy sobie na przykład ten, powinno nam ładnie to zadziałać. Więc mamy tak, pyk, przecinek, 1 godzina. Jeśli nie zrobiłem żadnego błędu w składni, to będziemy widzieli zaraz wartości, jeśli tylko rozwiniemy makro. Tak, więc widzimy, że to jest 97,31%. I teraz zwróćcie uwagę na to, że to jest bardzo, bardzo długa liczba, mi się ona nie podoba i bym chciał to przerobić. Zobaczymy od razu, czy ten sam klucz występuje na tym drugim hoście. Tak, to będzie bardzo szybkie do sprawdzenia, ponieważ jeśli makro nie będzie miało wartości, a ma, no to byśmy wiedzieli, że takiego klucza po prostu tutaj nie ma. Natomiast mi się to nie podoba, tak? Bo to jest za dużo po przecinku. Ja może na przykład chciałbym mieć tylko jedną. Więc teraz użyjemy funkcji makro, więc tutaj musimy to po raz kolejny owinąć w nawiasy klamrowe. Bardzo żałuję, że tutaj nie ma kolorowania składni, to by się bardzo przydało. I dajmy kropka, fnt Num i w parametrze podajemy na przykład, nie wiem, jedną liczbę po przecinku, tak? Klikamy zastosuj i widzimy, że radośnie nam to ucięło, tak? Teraz zwróćmy uwagę też na bardzo ważną rzecz, teraz szybko zrobimy dwie. A dobra, to się nie udało niestety, bo chyba się obciążenie nam zmieniło. Dobra, się nie uda. Jest złe liczby. Bóg wartości nam tutaj nie pomógł niestety, więc tutaj, o, może tutaj zdążymy zrobić, zanim się wartości zmienią. Więc to zrobimy po raz kolejny owinięcie tego w nawiasy fmt num i teraz na szybko zróbmy, żebyśmy chcieli dwie liczby po przecinku, tak? Bo zwróćcie uwagę na to, że jeśli to będzie zaokrąglenie matematyczne, to tu powinna się pojawić jedynka, tak? Natomiast widzimy, że jest, tak? Chyba że się po raz kolejny wartość zmieniła i nie mieliśmy szczęścia. Więc mamy tutaj dowód na to, że to nie jest ucinanie jako takie, tylko to jest faktycznie matematyczne zaokrąglenie, tak? Więc tutaj jest to bardzo dobra wiadomość dla nas, bo mamy w ten sposób bardziej rzetelną, powiedzmy sobie, reprezentację tego, co tu się dzieje. Dobrze, i teraz mamy sobie, no tutaj, jeżeli miałbym być CPU, tak, fajnie byłoby dać jakąś etykietę, jakiś kontekst, co tu się dzieje, tak, bo same wartości tak troszeczkę tutaj nam brzydko wyglądają, tak, więc staramy się to robić pięknie. Więc tutaj użyliśmy sobie dwóch ukośników, tak, pomijam nazwę hosta. Moglibyśmy zrobić sobie, przetestować na szybko, bo czemu by też nie, wkleić tutaj host.host i zobaczyć, czy nam to zadziała. Tak, widzimy, że kliknąłem intensywnie guzik zastosuj kilka razy, działa to cały czas tak samo dobrze, więc to makro host.host po prostu działa. Natomiast mniej pięknie jest w momencie, kiedy byśmy chcieli połączyć sobie tutaj dwa elementy za pomocą połączenia, za pomocą linku, tak? W związku z tym, że jeśli my tutaj zrobimy teraz jakąś etykietę, na przykład, nie wiem, szybkość, tak? No to wklejmy sobie makro host.host. No i to nam nie zadziała, mimo tego, że makra są rozwinięte. Czemu? Ponieważ łącze należy do obu map, do obu elementów jednocześnie, w związku z czym Zabbix nie może jednoznacznie stwierdzić, o który host nam chodzi. Tak? Nawet podanie makra 1 czy 2 nam nic nie da, z tego tytułu, że te elementy są równoważne. Tak? Więc tutaj musimy podać nazwę wprost. I teraz sobie znajdźmy, czy mamy tutaj do dyspozycji jakieś coś związanego z siecią, żeby to miało sens. Jak nie, to będziemy mieli tam szybkość procesora. Tak, tutaj mieliśmy ciekawy wypadek. Dobrze, ale weźmy sobie odebrane bity, bo czemu by nie. Więc tutaj weźmy sobie po raz kolejny edycję tego łącza. Mamy sobie tutaj szybkość, no i prawdziwa szybkość to jest oczywiście, tutaj będzie makro wyrażeń, będzie to funkcja, dajmy na to last. Tutaj musimy podać Zabbix server, wielkość litery ma znaczenie. Tak, i tutaj podajemy sobie ten klucz. Tak, i potem klikniemy zastosuj, będziemy mieć informację o tej szybkości. Ta sama szybkość powinna być dostępna na, dobra, tutaj bądźmy kreatywni, szybkość 2. Tak, więc teraz jeśli weźmiemy sobie zamiast Zabbix server Linux server, teraz nie pamiętam, czy było z małej czy wielkiej, ale to nam nie szkodzi, zaraz to przeklikamy sobie, wydaje mi się, że z małej i zrobimy to samo. Oj. Dobra, klikamy zastosuj, to zobaczymy, że też mamy tą, a mamy błąd, tak, więc tutaj pewnie od razu fajnie wiadomo, że coś poszło nie tak, co nie, że jest makro nieznane, czy to była wielkość litery, tak, to była wielkość litery. Tak więc widzimy, że mamy tutaj ten sam klucz na tym samym hoście, ale musimy wprost napisać, o którego hosta nam tutaj chodzi, bo nie jest to dla Zabbixa jednoznaczne tak naprawdę. Więc teraz wiemy, w jaki sposób, no to też pięknie zrobię, w jaki sposób robić sobie ładne informacje o tym, co się dzieje na naszych hostach. Tak, i możemy sobie radośnie sterować za pomocą funkcji makr, jak ma wyglądać output, tak? Więc teraz wiemy, że mamy taką potęgę, żeby robić piękne wizualizacje na mapach i dostarczać kontekst dla naszych użytkowników. Dobrze, w związku, no, zaktualizujemy, czemu by nie. Więc to jest podsumowanie mojej prezentacji. Bardzo dziękuję Wam za uczestnictwo. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś nowego. I za chwilę, oczywiście pytania zapraszamy na czat. Kontakt tradycyjnie widoczny na ekranie. I teraz będę oddawać głos Mateuszowi, który opowie nam troszkę więcej o generacjach agentów Zabbixowych. Dziękuję.